Wsadzamy watę, kawałek tkaniny. Następnie jest to węgiel drzewny, który wcześniej sobie zrobiliśmy na ognisku. Węgiel, który zbiera wszystkie zanieczyszczenia chemiczne i częściowo też zanieczyszczenia biologiczne. Będzie to też solidna porcja piasku, który będzie filtrował te mniejsze zanieczyszczenia mechaniczne. Kamyczki, które już na samym początku będą usuwać największe zanieczyszczenia mechaniczne wody. Wata, czy może być to jakakolwiek szmatka, następnie węgiel, piasek, kamień. Oczywiście, żebyście nie myśleli, że tutaj kolejność warstw jest bez znaczenia. Owszem, oczywiście ta kolejność jest bardzo ważna. Każda warstwa musi spełnić swoją funkcję, więc nie możemy po prostu kłaść tych warstw naszego filtra jakkolwiek nam się podoba. Mamy tutaj wodę nie za czystą. Wlewamy stopniowo, powolutku, by ta woda spokojnie przeszła przez nasz filtr. Mając wodę zbyt mocno, pomieszasz, zaburzysz warstwy, a tego nie chcemy. Woda ma się stopniowo przeciskać. Oczywiście początkowo ta woda będzie brudna, dopiero dolewając stopniowo tej wody będzie leciała nam coraz czyściejsza. Więc taki kolor ma woda po pierwszym filtrowaniu. A tak wygląda woda przefiltrowana już po raz kolejny przez nasz filtr mechaniczny. Uzyskaliśmy całkiem niezły efekt. Tą wodę teraz trzeba tylko przegotować lub użyć tabletek dezynfekujących, bądź zastosować metodę SODIS, czyli dezynfekcja słoneczna. Według Ciebie, która metoda filtra mechanicznego jest bardziej skuteczna? Ta? Który filtr na Tobie robi lepsze wrażenie? Jak widać, woda w jednym przypadku, jak i w drugim jest czysta i klarowna.